Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Na początku tej Eucharystii witamy naszego pasterza, pozdrawiamy serdecznie naszego biskupa Andrzeja Jeża. Księże biskupie, razem z księdzem Władysławem Zązlem pozdrawiamy was, ksiądz prałat jest tu koło mnie. Chcemy dzisiaj uczcić razem świętą Kingę, gdyż Związek Podhalan tak bardzo związany jest z świętą Kingą, gdyż ona była patronką jest naszych pięknych gór, Igorców, Pienin, Tatr i naszych Beskidów. Przyszliśmy, aby się tu pomodlić, zawierzyć. Pozdrawiamy Cię serdecznie, nasz pasterzu, i niech Bóg też błogosławi.
Cytanie z Ksiãgi Rodzaju. Bōg rzekł do Abrahama: Głośno sie słyszy skargi na Sodōma i Gomoro, bo syćka stamtōnd wiela złego narobili. Trza mi iś i uwidzieć, cy to prŏwda, co sie ô nich gŏdŏ, cy tyż niy. Musã sie dowiedzieć. Wtedy to dwaj możowie poszli w strōnã Sodomy, a Abraham dali stoł przed Pōnōm. Podeszedł bliżyj do nich i rzekł: Cy chcesz wytracić sprawiedliwych razōm z bezbożnikami?
Pan mnie wysłuchał, kiedy Go wzywałem. Pan mnie wysłuchał, kiedy Go wzywałem.
Cytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, z Chrystusem pogrzebani jesteście w chrzcie, w którym tyż razem żeście zostali wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który Go wskrzesił. I was, umarłych przez to, coście zrobili, i nieobrzezanie waszego grzesznego ciała, razem z Nim przywrócił do życia.
Pan z wami.
I z duchem twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się, a kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do Niego: Panie, naucz nas modlić się tak, jak i Jan nauczył swoich uczniów. A On rzekł do nich: Kiedy będziecie się modlić, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawini, i nie dopuść, byśmy ulegli pokusie.
Udajo se do kościoła, ryktować sie jeno muse. Hej, trza sie spotkać z Bogiem, bo ta ko mom duse, bo ta ko mom duse. Hej, trza sie spotkać z Bogiem, bo ta ko mom duse, bo ta ko mom duse. Moiściewy, już ponad chyba 10 roków, jak gromadzamy się u naszej świętej Matki Kingi. Przychodzamy, bo jak my zaśpiewali, taką mōmy dusę. Dyć dusa to niebo. A w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus nauczył nas piyknie się modlić. Kiej się modlicie, godoł do swych apostołów, wołajcie: Ôjcze nasz, który żeś w niebie. Pamiętajcie, moi pokochani, jak już godołem wam o takiej służebnicy, sługa Boża, siostra Leonia Nastał, służebniczka starowiejska, która też przez laty była w Szczawnicy na parafii. Do niej Pan Jezus wiele razy przemawiał. Zostawiła taką książeczkę, Dzieje duszy swojej, o tak zwanym niemowlęctwie duchowym. Przepiękne słowa. I tam któregoś razu Pan Jezus do niej mówi tak: Kiej się modlis i wołas: Ojcze, który żeś w niebie, pamiętaj, że niebo to ta rzeczywistość ostateczna, gdzie dążysz, ale niebo to też twoja dusza i niebo to też Matka Najświętsza.
Prałacie, kochane, chodźcie. Witajcie, witajcie. Szczęść Boże. Przyprowadziłem wam jeszcze jednego prałata. Księdza Władzia Zązla. Łakości dopiero. Nie całować, bo trochę dla sióstr zostawić. Chodźcie tam. Tu jest matka Edyta. I też wszystkie są kochane siostrzyczki. Teresa też, tu są nasze kochane siostrzyczki i zawsze przychodzimy po mszy świętej. Aby im zaśpiewać 100 lat takiego krakowiaka, takiego własnego. No to śpiewamy. Tak, tak, tak. Zaśpiewamy, ale najpierw nas tego. Kaziu, zagrajcie nam 100 lat najpierw. Kaziu, zagrajcie nam. 100 lat. Aż pięknie cieszymy się, że możemy być tutaj znowu u was. Byście teraz byli uradowane, bo z biskupem się spotkamy. Nie wiem, czyście słyszeli, jak śpiewamy na początku taką pieśń do świętej Kingi. Słyszeliście? Święta Matka Kingo? Może to zaśpiewamy, co?
Może być.
Święta Matka Kingo zaśpiewamy.
Że 6 lipca właśnie święta Kinga otrzymała ziemię całą sądecką, w tym łącką. Dba o takie historyczne też uwarunkowania, żeby to wszystko przypomnieć. A ksiądz prałat tutaj bywali, nie? Czasami, czasami. Tylko w innym stroju. Ale muszę wam powiedzieć, że w tym roku ma jubileusz, 80 lat życia, a wygląda jak osiemnastka. 55 kapłaństwa, a wygląda jak 10. I 41 lat kapelaństwa Związku Podhalan razem z księdzem Tischnerem byli pierwszymi kapelanami Związku. I tyle on wytrzymał z góralami, ja to wytrzymał.
Mieli się podwójnie.
Wyznaczą jakieś macie rangi czy coś, jak to jest?
To jest już nadprałat, że to jest złote. On wszystko już ma, ja dopiero jestem na trzecim miejscu. No, bardzo wam dziękujemy, bo spieszymy się na Święto Dzieci Gór. Będziemy do Nowego Sącza też święto, będziemy się tam uczyć, spotykać z dziećmi. Bardzo dziękujemy.
Masa ciężko się zdarza, żeby potem trzeci
Gdybyś stanął nad brzegiem, znów na ludzi, gotowych pójść za nim, łowić serca, znów Bożych prawdą.
życie, jaka ciężko.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś.